Drogi przyjacielu, czasem wystarczy jedno zdanie, by przypomnieć sobie, jak bardzo jesteś potrzebny. Pozwól, że opowiem Ci coś, co może dać Ci odrobinę światła w świecie, gdzie mało jest dobra. Wiem, że życie potrafi być czasem niewyobrażalnie trudne, a ból, który czujesz, wydaje się nie mieć końca. Chciałbym Ci jednak powiedzieć coś ważnego. Twoje istnienie ma ogromne znaczenie. Jesteś kimś wyjątkowym, kimś, kogo świat potrzebuje, nawet jeśli teraz tego nie widzisz. Każdy Twój krok naprzód, nawet najmniejszy, jest dowodem Twojej siły. Czasem najodważniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić, jest po prostu przetrwać kolejny dzień. I to jest w porządku. Nie musisz być doskonały. Wystarczy, że jesteś sobą, ze wszystkimi swoimi uczuciami, obawami i nadziejami. Wyobraź sobie, że jesteś pięknym kwiatem, który potrzebuje czasu, aby rozkwitnąć. Nawet jeśli teraz czujesz się jak nasionko w ciemnej ziemi, pamiętaj, że w tobie tkwi ogromny potencjał. Deszcz i słońce przychodzą na przemian, ale to właśnie one sprawiają, że życie w tobie rośnie.